Do pałacu Topkapi, zbudowanego przez Mehmeda II w latach 1453-1456, wiedzie brama imperialna. Po jej obu stronach znajdowały się pomieszczenia dla strażników. Z tego pałacu, który wzniesiono na ruinach bizantyjskiego akropolu, dynastia Osmanów miała kierować ogromnym imperium. W pobliżu pałacu znajduje się bizantyjska bazylika Aja Sofia, przekształcona w meczet. Za bramą znajduje się pierwszy dziedziniec zwany dziedzińcem Janczarów. Jedyne miejsce, do którego dostojnicy mogli wjechać konno. Znajdowały się tu magazyny zaopatrujące pałac, pomieszczenia dla kupców, łaźnie i stajnie. Na terenie pierwszego dziedzińca znalazł się również bizantyjski kościół Bożego Pokoju, zamieniony przez Mehmeda w arsenał, oraz mennica. Pałac Topkapi leży na cyplu wychodzącym na Morze Marmara, zatokę Złoty Róg i cieśninę Bosfor. Do drugiej bramy, zwanej Bramą Pozdrowień lub inaczej Bramą Środkową, wiedzie 300-metrowa aleja. Po bokach znajdują się dwie ośmioboczne, spiczasto zakończone wieże, mające bardziej charakter bizantyjski niż osmański. Brama ta, zwana po arabsku Bab us-Selam, prowadzi do drugiego dziedzińca. Nad bramą znajduje się monogram, który był jednocześnie sułtańską pieczęcią oraz wersety z Koranu. Na bramie zawieszano w celu zastraszania głowy pokonanych znaczących przeciwników. Wisiała tu również głowa hetmana Żółkiewskiego pokonanego pod Cecorą. Głowę odkupiła od Turków żona hetmana. Napis datuje bramę na rok 1542, czyli powstała ona za sułtana Sulejmana Wspaniałego. Tę bramę konno mógł przekraczać wyłącznie sułtan i jego matka, reszta szła pieszo. Brama zdobiona jest bogatą ornamentyką. Przy wejściu na drugi dziedziniec znajduje się makieta pozwalająca na poznanie położenia poszczególnych budowli pałacu. Z prawej widoczny jest kompleks kuchenny, z tyłu harem i prywatne pomieszczenia sułtańskie. Tu natomiast widoczny jest cały cypel i usytuowanie pałacu nad cieśniną Bosfor i zatoką Złoty Róg.
Od bramy rozchodzą się promieniście alejki. Alejka na prawo prowadzi do potężnej pałacowej kuchni usytuowanej w południowej części. Ponadto drugi dziedziniec otacza dawny szpital, stajnie, dywan, czyli budynek Rady Doradczej sułtanów oraz harem. Na jednej ze ścian dziedzińca umieszczono stare marmurowe płyty z inskrypcjami i wersetami z Koranu. Wśród nich znajduje się płyta z sułtańską pieczęcią. Drugi dziedziniec kończy się bramą szczęśliwości prowadzącą na trzeci dziedziniec, prywatny podwórzec sułtański. Do pałacu mógł wejść na drugi dziedziniec każdy, nawet najskromniejszy poddany sułtana i złożyć skargę. Podczas uroczystości państwowych w tym miejscu umieszczano chorągiew sułtańską. Pod bramą szczęśliwości z sufitu zwisa symbol płodności, stylizowane bycze jądro. Najważniejszym obiektem znajdującym się na drugim dziedzińcu jest budynek dywanu, centrum osmańskiej biurokracji. To tu zapadały najważniejsze państwowe decyzje. Tu również spływały informacje od pomniejszych urzędników. Obradom przewodniczył pierwszy minister sułtana, czyli Wielki Wezyr. Członkowie dywanu byli odpowiedzialni za zarządzanie całym Imperium Osmańskim. Zajrzyjmy do sali obrad. Przez widoczne u góry zakratowane okienko obradom mógł przysłuchiwać się sam sułtan. Członkowie Rady Sułtańskiej nigdy nie wiedzieli, czy sułtan ze specjalnie zbudowanego pokoju śledzi ich obrady. Sala obrad dywanu jest bogato ozdobiona pozłacaną ornamentyką.
Na tych sofach zasiadali podczas obrad członkowie dywanu. Pośrodku zasiadał sam wielki wezyr. Z historią tego okienka, które powodowało, że ministrowie czuli na sobie zawsze wzrok sułtana, związana jest opowieść. Gdy Mehmed Zdobywca przewodniczył radzie, wszedł z petycją zwykły chłop i obcesowo zapytał, który z was jest sułtanem? Mehmed poczuł się obrażony i coraz rzadziej uczestniczył w obradach, aż wpadł na pomysł tego okienka do podsłuchu i podglądania. W ornamentyce komnaty przeważają stylizowane tulipany. Znajduje się tu również złocona krata okienna, którymi przykrywano pałacowe okna. Opuszczamy tę wspaniałą komnatę, dostępną dla każdego poddanego sułtana. Pałac Topkapi, w którym na stałe mieszkało od 4 do 5 tysięcy ludzi, a okresowo trzykrotnie więcej, musiał posiadać ogromne kuchnie. Kuchni było 10. Z daleka rzucają się w oczy ich ogromne kominy. Kuchnie rozmieszczone są na wewnętrznej ulicy między drugim dziedzińcem a Morzem Marmara. Poszczególne kuchnie gotowały dla sułtana, jego matki, żon, haremu, janczarów, służby itd. Była kuchnia przygotowująca napoje i inna specjalizująca się w słodyczach. W kuchniach pracowało od 800 do 1000 osób w okresie świąt religijnych i napływu gości. W jednej z kuchni urządzono ekspozycję porcelany, którą przywoziły z jedwabnego szlaku kupieckie karawany. Chińska porcelana była wysoko ceniona. Są tu porcelany z dynastii Song, Ming i Qing. Na ścianach znajdują się rysunki przedstawiające sceny rodzajowe z życia pałacowego. Oprócz wspaniałej porcelany chińskiej znajduje się tu porcelana japońska, wietnamska, tajlandzka i perska. Cała kolekcja liczy 3000 sztuk. Wśród nieeksponowanych aktualnie egzemplarzy jest porcelana podarowana sułtanowi przez Stanisława Augusta Poniatowskiego. W przeciwległym rogu drugiego dziedzińca mieści się wewnętrzny skarbiec, w którym janczarzy pobierali żołd. Dziś mieści się tu ekspozycja broni i zbroi używanych przez Turków do podbojów oraz zdobytych na wrogu lub podarowanych sułtanowi. Kolekcja liczy sobie 400 sztuk. Jest to jeden z najbogatszych zbiorów broni islamskiej na świecie.
Znajdują się tu hełmy, tarcze, szyszaki, tureckie łuki, buzdygany, kinżały i bogata kolekcja szabli. Tu widzimy mocno zakrzywione szable perskie oraz broń białą pochodzącą z Kaukazu. Te szable tureckie mają złote rękojeści. Oprócz białej broni wystawiana jest również broń palna, strzelby i pistolety. Niektóre egzemplarze broni palnej są bogato inkrustowane kością słoniową i macicą perłową. Bardzo interesująco wygląda kabura na dwa pistolety przytaczana do końskiej uprzęży. Eksponowane są również szable europejskie. Niektóre egzemplarze uzbrojenia to prawdziwe dzieła sztuki zdobniczej, na przykład ta tarcza pochodząca z Indii. Jest też kompletna zbroja japońskiego samuraja wraz z mieczem. Do najcenniejszych eksponatów należy broń trzech słynnych sułtanów: Mehmeda II Zdobywcy, Sulejmana Wspaniałego i Ahmeda I.
Wizyta w dawnym skarbcu zakończyła część zatytułowaną Panowanie, bo sułtan miał również życie prywatne.